Ze złem się nie dyskutuje, z kłamstwem się nie dialoguje. Trzeba zachować wierność Bogu i prawdzie, a ludziom nieprawym trzeba dać świadectwo faktów, opór złemu, mądrość chwili, słowo argument prawdy, a przede wszystkim trzeba się wspomagać Bożą łaską, która jest dawana człowiekowi na modlitwie. Modlisz się, łaska będzie. Nie modlisz się, skazujesz się na swą niewystarczalność. Jezus, źródło mądrości, z faryzeuszami nie dyskutował, nie był do ich dyspozycji, jak po raz kolejny domagali się znaku, jakby ich było mało dotychczas tych znaków, cudownych ocaleń, uzdrowień. Ten, kto żąda znaku, nie żąda znaku. Żąda, by go zaakceptować, bo chce zyskać rangę równoważną partnera. Kłamstwo nie jest partnerem prawdy, a faryzeusz nie będzie partnerem Jezusa i jego wyznawców. Kto sprzeciwia się Bogu, sam się wyklucza. Po co o tym mówię? Abyś nabrał mądrości Boga, nabrał ducha mocy i odważnie, a mężnie konfrontował się ze światowym złem, który jest dalszym ciągiem faryzejskiej postawy zaprzańców prawdy i miłości Bożej z czasów Jezusa. Dlatego bądź mądry, abyś widział daleko. Trzeba widzieć skutki chwili bieżącej i przewidywać to, co najgorsze, aby tego uniknąć. Trzeba patrzeć w przyszłość nie spojrzeniem marzyciela oczekującego, lecz spojrzeniem sługi, który patrzy w prawdę, widzi prawdę i prawdziwie reaguje.
Dlatego ten, kto się zda na Boga, nie na swoje racje, pożądania, ambicje, oczekiwania. Kto się zda na Boga, ten osiągnie cel zbawienia. Kto będzie się temu sprzeciwiał, oszuka siebie, uwiedzie innych i któż go wyzwoli od jego własnej nieprawości. Dlatego w życiu duchowym potrzebne są rachunki sumienia i dużo głębsze zastanowienia się i medytacje nie tylko nad prawdami Bożymi, ale również nad tym, gdzie Ty jesteś. Czy budujesz z pochlebstw i akceptacji własne zakłamanie? Bo celem tego wszystkiego jest poznać prawdę grzechów własnych, czyli fałszywych postaw, błędnych zaangażowań, złych rozpoznań, by nie żyć w błędzie. Jak prawda wyzwala, tak błąd zniewala. Poznając prawdę, będziesz w sytuacji konfrontacyjnej ze świata i świat wypluje cię z akceptacji swojej i będziesz osamotniony. To dobrze. Samotność z prawdą i w prawdzie jest dobrym stanem umocnienia się. Przecież trzeba zachować łaskę i stoczyć bitwę z przeciwnikiem Twojego zbawienia. I trzeba wytrwać w prawdzie i powinności, aby nie ugrzęznąć w pomyślności i zakłamaniach, gdy człowiek sobie sam jest usprawiedliwieniem, bo się dobrze wytłumaczył. Kto się tłumaczy, ten się oskarża. Prawda nie wymaga osłony. Prawda nie wymaga obrońców. Jej moc jest samobieżna i ostateczna. Prawda przenika wszystkie bariery doczesne i sięga Boga samego, bo Bóg jest jej dawcą i Bóg jest prawdzicielem.
Blask prawdy. Gdy będzie porządkował twoje myślenie, ustrzeże ciebie od błędnych zaangażowań i złych owoców zmarnowanego życia. Dlatego się módl, by cię Pan Bóg uwalniał od każdej, jakakolwiek by to była, od każdej pychy, za którą idzie upadek, rozpacz i zagłada. Módl się za siebie, by się ochronić od złego. Módl się za tych, których kochasz, aby oni się nie potępili w upartym trwaniu grzechowym. Stałe przebywanie u Boga, codzienny, stały pobór łaski będą jak pójście do źródła, by się napić. Jak się u źródła napijesz, to siebie nasycisz, a źródła nie wyczerpiesz. I tak trzeba ci ciągle chodzić do źródła Bożego, aby się napełnić łaskami, bo źródła Bożego nie wyczerpiesz. Pan Bóg przez świętego Jakuba uczy życia duchowego, czyli realnego. I mówi o ufności w chwilach próby, czyli sytuacji trudnych, wymagających miłości i heroizmu. To bowiem, gdy człowiek wystawiony na próbę wytrwa, a wytrwałość winna być dziełem doskonałym, nienagannym, dojdzie do swego owocu i będzie miał udział w chwale Bożej. Gdy człowiek dotyka ręką gorącego pieca, czasem się zdarzy, ręka automatycznie odskakuje i to jest dobre. Ale jeżeli znajdziesz się w sytuacji trudnej, na przykład niesprawiedliwej czy zagrażającej i nie zareagujesz rozumnie, a ufnie Bogu i wytrwale, to będzie to zdrada, ucieczka, tchórzostwo.
Świat bowiem jest głosicielem i reklamodawcą życia łatwego, pomyślnego, bezmyślnego, życia bez odpowiedzialności, bez celu, bez rozumu. Taka wieczna zabawowa konsumpcja. I to jest lansowane przez wszystkie ośrodki masowego zniszczenia ludzkiej świadomości. Kto za tym pójdzie, potępi się. Życie jest trudem, sprawiedliwym trudem. W trudzie, czyli służebności, wierności, poświęceniu, człowiek profiluje siebie, uświęca się i doznaje łaski od Boga. Przecież na sąd Boży pójdziesz z Bożą łaską i z zasługami wytrwałości w cierpieniu. Bo cierpienie bez myśli o Bogu nie ma sensu. Ale cierpienie dla Boga i z Jego powodu to jest wielkim dziełem. Największym dziełem człowieka jest wytrwać w cierpieniu. Bo gdy ktoś zbuduje dom, wykopie studnię, to są sprawy doczesne. A sprawy wieczne muszą mieć trwałość. A trwałością jest to, co będzie miało znaczenie w oczach Bożych i Twoich, gdy przekroczysz próg doczesności i wieczności i tam spotkasz się z hojnością Boga, o ile będziesz zdolny do przebywania na uczcie świętych. Dlatego patrz na wszystko z punktu widzenia wieczności. Żyjący w niedostatku lub w dostatku, czyli ubogi, jest wyróżniony, bo jego opiekunem jest Boża Opatrzność. Od tylu lat już mu brakuje i tego, i tamtego, a ciągle żyje z głodu, nie umarł. No a w gorszej sytuacji są ci w nadobfitości. To jest poniżenie dla nich. Jeśli nie nauczą się rozdawać, służyć nadobfitością innym, to nie będą mieć owocu. Ubogich zawsze będziemy mieć, jak mówi słowo Boga, to znaczy nędzarzy.
Natomiast trzeba zdobyć Jezusa dla siebie, czyli przyjąć Jego ofertę. Bo wiara nie jest odkryciem Boga, lecz odpowiedzią na łaskę i ofertę Boga. To jest wiara. Bo że Bóg do ciebie mówi, to pewne. Tylko czy jesteś tym zainteresowany? Bo odpowiedź dana Bogu jest wejściem w trud. A kto ma w uwielbieniu siebie, ten się trudzić nie chce. Kto ma w uwielbieniu siebie, ten chce sobie bogować. Innych na posyłki mieć, na domysł, na usłużność. Są ludzie takiej narcystycznej osobowości, kiedy dobrze im tylko z sobą, ale na ich warunkach. No ty się módl, byś był mądry, ale nie głupi. Módl się o to, byś nie wchodził w sprawy marne, byś nie walczył o sprawy trzecio-czwartorzędne, byś nie angażował się w to, co zakończy się koniecznością pokuty. Bądź wielkoduszny, cierpliwy i wytrwały, a nie uronisz łaski, nie znieważysz Boga. Skoro radosnego dawcę miłuje Bóg, miej serce wielkie, otwarte i ufne jak dla Boga, z szeroką gościnnością, z szeroką ofertą, do dyspozycji w oddaniu Jemu. Wiara jest oddaniem siebie Bogu do dyspozycji. To jest praktyczne zawierzenie. A nie ufni, ostrożni, delikatni, no to muszą sprawdzić Pana Boga, czy im krzywdy nie zrobi. Tacy wrażliwi, tacy piękni, tacy niepowtarzalni, że aż Pan Bóg by im zagroził. To są bałwochwalcy, czciciele własnego egoizmu i lenistwa duchowego. Nie trzeba ci być do nich podobnym. Ciągle będziesz wystawiony na próbę. Trwaj w tym, nie jak niewolnik, pasywnie. Trwaj w zadaniu, w postawie, niekoniecznie w sytuacji.
Masz uchronić siebie i nie zgubić Boga w grzechu. Wtedy, gdy pokonasz złego ducha i okoliczności od niego pochodzące, będziesz herosem w oczach Bożych. Gdy kiedyś ujrzysz Boga twarzą w twarz, ujrzysz też i tajemnicę swego życia. Wtedy zobaczysz, jak rację miał Bóg, jak warto było. Dlatego módl się o to, byś zrozumiał i przyjął, że z Bogiem zawsze warto.